To po co się targować?
Cześć, z tej strony Kuba i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj jestem sam. Nagrywarka mi zaszwankowała i jak widzicie, mam nowy telefon. Dun, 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 dun.
I could do this if I wanted to.
Także zaczniemy od otwierania już skrzynek. Eee, za chwileczkę za chwileczkę zaktualizuję sobie te- potem telefon. Otwieramy. Najpierw najgorsze. Widzicie, mam ich bardzo dużo. A teraz big boxy. Mam też trzy prezenty dla mojego ulubionego youtubera. Bo mu obiecałem na streamie. Otwieramy. Otwieramy z prędkością błyskawicy. <clears throat> O Jezus. Mam. Jest coś jeszcze tak. Kurczę, żadnych rzeczy tutaj nie ma. Jeszcze nic nie dostałem? I to jest prezent dla youtubera z kamera. I mam jeszcze jeden dla kamera. Proszę, żeby tutaj coś było. No znowu podwajacz żetonów. Mam ostatni prezent jeszcze. Proszę, żeby tutaj coś było. Nic. Widzowie, żadnych postaci nie dostałem. Jeśli pytacie, skąd ta postać, to to była postać za darmo w sklepie. Trafiłem ostatnio też Surge'a.
I posłuchajcie. To jest prawdziwa już aktualizacja świąteczna. Mamy rabunek prezentów, którego na razie nie zagram. Dwie nowe postacie, Byron i Edgar.
So lame.
Kupiłem sobie dzisiaj skiny. Pomocnica Penny, Święty Mikołaj i Czerwononosa Nita. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie powrotu mojej postaci, to piszcie w komentarzu. I nara. Cześć.